Witajcie na kanale MaiGra, Maciej z tej strony. Dzisiaj mamy odcinek Owca i jeźdźcy trzej op- i trzej jeźdźcy apokalipsy. Dzisiaj mamy odcinek z owcą i trzema jeźdźcami apokalipsy. Oto ci jeźdźcowie, jeźdźce, czy jak zwał, tak zwał. O, ten nie ma odznaki tej. Ha. Ha. W ogóle paczki są jakoś... A nie, jest odznaka, tam widać, tam pod paczką. To się bałagan zrobił. Yy, woda roślinka. Yy. No i oczywiście owca. Kurczę, nie mieści mi się to na ekranie. Ale wiecie, jak to wygląda, nie? Widzieliście milion razy, a poza tym było na tym fab, nie wiem, thumbnailu, czy jak to się tam mówi, czy to pisze. E, porównamy sobie pull rate'y. Z tego boksa podobno jest wyższa szansa na shiny. Nie wiem. Znaczy, sprawdziłem ponad dwieście paczek. Nie było dużo otwarć tych boksów. Sprawdziłem ponad dwieście boosterów. No faktycznie e, była ciekawa szansa na tego Shiny Charizarda, w sensie trochę wyższa niż w innych boksach. No ale próbka też mała, no bo co to jest dwieście parę boksów, e, dwieście parę paczek. Pin boxy są o tyle ciekawe, że pull rate'y są niby podobne, ale trafiamy albo dużego hita, albo nic. Dosłownie, jest kupa pinboxów, w których nic nie ma i jest kupa pinboxów, w którym możemy trafić dwa full arty. V max full art albo secret i jeszcze coś. No jest, jest naprawdę ciekawie. Więc sobie to rozpakujemy, zrobimy dwie kubki, porównamy, no i zobaczymy. Dobra, czas to rozpakować. Tutaj kody na Pokemony promocyjne z boxów. jeden, dwa, trzy i cztery. Tak prezentuje się odznaka trawiasta. Taki dość duży klocek. Tak prezentuje się odznaka wody. Też duży klocek, ale wydaje mi się ładniejszy. No i to jest najbardziej kozacka odznaka moim zdaniem. Senti Skorczowa ognista. Taki, taki, taka głowa <clears throat> taka głowa Centiskorcha. Centiskorch, promocyjny numerek czterdzieści osiem, Eldegoss numerek czterdzieści sześć i Drednaw numerek czterdzieści siedem, czyli trzy obok siebie. Promocyjny Dubwool V. Taka owieczka, jest to reprint tego samego co z Rebel Clash, numerek czterdzieści dziewięć. W sumie krzywo wycięty. Tak samo jak Charizard z Elite Trainer Boxa. No i oczywiście duży Dubwool V. I niech nam tutaj Dubwool stoi i pilnuje, żebyśmy mieli dobre trafienia. <clears throat> To tak, będziemy sobie otwierać, nie wiem, tu z dziewięć tych pinboxów, tu są cztery double, więc zrobimy dwa, jeden, dwa, jeden i jakoś to tam wyjdzie. No dobra, to na bok. Nożyczki gdzie są?
A jedno, co ja zrobiłem z nożyczkami? Dobra, mam. To na, wycinamy. Pierwsza paczka Alcremie V Max. Cyk, cyk, cyk. I wyciągamy. Kod biały. Będzie karta holo, będzie chociaż holo, jej. Na bok. Dobra, chyba coś tu było. Yy, to tak. Milo, Tour Field Stadium, Beedrill, Carvanha, Swablu, Vulpix, Trubbish, Rolycoly, Rolycoly, Lycanroc. A jednak, czyli nic nie było w tej paczce. Nic ciekawego, bo coś to było, nie? Dobra, druga. Raz, dwa, trzy. Czemu raz, dwa, trzy mówię tu? Tu trochę bez sensu, nie? Cyk. Kodzik. Raz, dwa, trzy. Tu powinno być raz, dwa, trzy. Właśnie. Dobra. Tu mam Machoka, Rotombajka. Jestem ciekawy, czy jest jakaś w ogóle rerka, której jeszcze nie trafiliśmy. Bo już nawet tego Galarian Obstagona trafiłem ostatecznie. W poprzednim nagraniu. Pokeball. O, <laughs> Obstagoon w wersji reverse. Nice. Bardzo spoko. A, dobra. Teraz stąd. No, ale się trochę przesuńcie, nie? O rany. Hmm. Się boję, że utnę jakąś kartę. Naprawdę. Jakbym to zrobił i trafiłby się Charizard, albo w ogóle jakiś Rainbow, to by było dramat. E, tak, tu raz, dwa, trzy. Energia na bok. O, tu już na pewno coś było. E, Beedrill, Hop, Machoke, Swablu, Hatenna, Galarian Linoone, Pokeball, Scraggy, Team Yell Grunt jest reversem i ostatnią kartą jest Galarian Cursola. Czyli widzicie, <laughs> Double Box daje lepiej póki co. Dobra. Wracamy do pinów. Ła. Kod, właśnie, raz ten poprzedni kod był chyba w naszą stronę, nie? Aż to jest dziwne. Powinni tam lepiej sprzątać te karty. Dobra, Victini, Machoke, Kabu, Ekans, Kakuna, Nickit, Swablu, Machop, Liepard i Zygarde. Nic ciekawego.
No ciekawe, czy trafimy jakieś szaleństwo podobne jak w poprzednim odcinku. Jeżeli nie oglądaliście, to polecam. Naprawdę polecam. Sam byłem w szoku. Dobra, tu mamy kolejny kodzik dla Państwa. Raz, dwa, trzy, cztery. Jestem ciekawy, kiedy w ogóle złożę te filmiki. Tak mam mało czasu na wszystko. O, Kabu, B D, Absol, Ekans, Kakuna, Niki, Swablu, Machop, tu chyba Machop, Machop. O, Gardevoir V. To jest chyba nasza kolejna Gardevoir. Mówiłem, że to jest najpopularniejsza V K. Mówiłem. Kto mnie nie słuchał, ten może sobie teraz nic nie robić. Chociaż w sumie powinienem odwrotnie układać. Tu powinny być piny, a tu powinien być Double V Box. Dobra. Co do pull ratesów jest podobnie. Czyli około dwadzieścia siedem procent szans na trafienie czegokolwiek i później też to się podobnie rozkłada, czyli tam siedemdziesiąt procent, dwadzieścia procent, dziesięć procent. No póki co trafiamy te najpopularniejsze dropy. Victini, Potion, Tapuszka, Voiroli, Coli, Carvania. Naprawdę mało komonów tutaj musi być, skoro tak często wpadają. O, Beedrill. I ostatnia karta Professor Research. Dobra, teraz chyba pora na Dubwoola. Ciekawe, czy trafimy jeszcze coś z tego boksa. Mieliśmy jedną fałkę zwykłą. I to w sumie już nie jest tragicznie, bo to wychodzi dwadzieścia pięć procent. Chociaż no, jak mówiłem, trafiają się... O rany. O rany. Trafiają się kosmiczne te boksy. Chociaż właśnie ten kod był odwrócony właśnie w double boxie. Ciekawe. E, Absol, Milo, Milo, tam Sizzlipede, Machop. Machopów mieli, mamy już cały worek, nawet dwa albo pięć. Zygarde i Lycanroc. I nie wyrzuciłem karty energii. Za to wyrzuciłem Great Balla. Dobra. Teraz znowu, znowu wracamy do pinów. I co? Jesteśmy w połowie drogi, tak widzę. A ile tych paczek było razem? cztery plus dwanaście, szesnaście. No, cztery trafienia to by było tak, wiecie, uczciwie. Champion's Path kodzik. Karta energii na bok. No i lecimy. O, nożyczki nie przeszkadzajcie. Kabu, Team Grant, B D, Hatenna, Nikit, O. Inke, jakiś zwykły V tam nam się wychyla, Kakuna i Gardevoir.
Mówiłem, że Gardevoir jest najczęstszą fałką. Mówiłem, mówiłem. Dobra, czyli... Nie, to było... Nie wiem, z czego to było. Było chyba... Z... Nie, to było z Pinboxa? Nie wiem, już zgubiałem. Eee, dobra. Sirfetch'd, Sirfetch'd, przepraszam. Tak mówię Sirfetch'd, bo tutaj leżą te boksy Sirfetch'dowe koło mnie i one też będą otwierane. Znaczy będzie jeden taki otwierany. Absol, Rotom, Machoke, Carvanha, Swablu, Vulpix, Trubbish, Rolycoly, Malamar i Lycanroc znowu. Dużo Lycanroców, nie? Chyba już trzeci i to tylko w tym odcinku. Dobra. Dubwool. Czy ty masz jeszcze coś ciekawego do pokazania? Obstawiam, że nie. W końcu mieliśmy dwa trafienia Dubwoolowe, ale zobaczcie piny, nie? Ach, piny jak słabiutko. Raz, dwa, trzy. To w bok. I mamy, wow, Beedrill, Hop. Ach, ach, już chyba widzieliście. No to, dobra, to lecimy do końca. I tu mamy Sharpedo i Zygarda. Ale spójrzcie, żadnej energii reverse. Myślałem, że one będą częściej wpadać, a jednak jest rzadzizna. Oj, oj, oj. Myślałem, że dziabnąłem karty. Okej. Kodzik. Jestem bardzo, ale to bardzo ciekawy, jak zmienią się ceny Charizardów, bo obecnie są kosmiczne i się zastanawiam, czy to tak zostanie, czy nie. Tysiąc dolarów to jednak kupa kasy za jednego i drugiego. Swablu, Vulpix, znowu Malamar i znowu Machamp. Machampa jeszcze nie było dzisiaj. Dobra, zostało nam po jednej paczce. Żadnych crazy trafień nie mieliśmy, a szkoda. To może otworzymy. Nie, za głośno. Ach, no wyłaź. Cyk. Raz, dwa, trzy. Tak, trzy i kod. I to jest ostatnia paczka z pinów. I w pinach mieliśmy tylko Gardevoir, czyli bardzo, bardzo słabo w pinach. Czyli jednak trafiliśmy te, jak to mówię, albo trafimy nic, albo coś super. I chyba będzie nic. Rolycoly Machop, Centiskorch Reverse i ostatnia tylko Altaria. No to Dubwool, poratujesz czy już nie poratujesz? W sumie już dużo poratowałeś.
Raz, dwa, ciach. Trochę, znaczy trochę spaprałem z tymi Dubwool boxami, bo zamówiłem ich zdecydowanie za mało. Nawet nie wiem, czy coś będę miał na sklep. No wyłaź. Kod. Raz, dwa, trzy. Karta energii leci na bok. O, tu coś jest, czyli jednak Dubwool, Dubwool daje. Stadion, Milo, Great Ball, Hatenna, Trubbish, Nickit, Machop, Purrloin, ewoluował w Liparda i ewoluował w Incineroara. O, Incineroara nie było. Dobra, posprzątam to i krótkie podsumowanko. Tak więc w dzisiejszym odcinku trafiliśmy karty promocyjne Drednaw, Centiskorch oraz Eldegoss. Może w tę stronę. Dubwool V, również karta promocyjna. Gardevoir V, jeden i drugi. Galarian Corsola V i Incineroar V. Czyli ten filmik jest bez rewelacji. Trafiliśmy cztery trafienia na szesnaście możliwych, czyli dwadzieścia pięć procent, ale później z tych trafień już ten najpopularniejszy. Dzięki, że byliście ze mną w tym odcinku. Do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się. Cześć.